Wykonywali polecenia osób, które zapewniają nam bezpieczeństwo. Przeciwnika, a wystrzelony pocisk przebijał niejednokrotnie kilka ciał atakujących.
dwudziestego trzeciego lutego tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku do zamojskiej twierdzy weszły posiłki wysłane przez Stefana Czarnieckiego. W ich skład wchodziły trzy chorągwie jazdy oraz chorągwie dragonów. Łącznie około sześciuset ludzi doświadczonych i obytych na polu walki. Poza tym załoga twierdzy składała się z piechoty wystawionej przed, przez mieszczań, tak jak Państwo przed chwilą mogli słyszeć te zarządzenia dla twierdzy, oraz oczywiście prywatnych wojsk Jana Sobiepana Zamoyskiego. Naprzeciwko nich stanęło osiemnaście tysięcy ludzi armii szwedzkiej, dowodzonej przez Karola dziesiątego Gustawa, który pod mury Zamościa dotarł dwudziestego szóstego lutego tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku. Już dwa dni wcześniej, dwudziestego czwartego lutego, a więc zaledwie dzień po zasileniu twierdzy dodatkowymi oddziałami, pod mury Zamościa dotarła kawaleria szwedzka, dowodzona przez feldmarszałka Roberta Douglasa. Do murów twierdzy zbliża się szwedzka piechota. Widzicie Państwo oddziały pikinierów oraz muszkieterów, które zajmują pozycję. Próbują w tym przeszkodzić im polscy muszkieterzy i kozacy regestrowi, którzy ogniem broni palnej odpierają zbliżające się oddziały szwedzkie od murów twierdzy. Ale ogień jest niecelny. Regiment pikinierów rusza do pierwszego natarcia. Naprzeciwko nich występują z bramy obrońcy twierdzy. Wolontariusze, jak Państwo widzicie, spod różnych znaków. Mamy tam spieszonych kawalerzystów, husarzy, pancernych, lekkich jeźdźców oraz wolontarzy spośród szlachty Zamojszczyzny, Lubelszczyzny i ziem ruskich. Do otwarcia ognia szykuje się także szwedzka artyleria polowa. Zaraz mury twierdzy zostaną ostrzelane ogniem z dział. Szwedzcy pikinierzy przyklękają w oczekiwaniu na rozkaz do ataku. Oczywiście w taki sposób zmniejszają powierzchnię swoich ciał, a zatem zmniejszają cele, które stanowią dla polskich strzelców. Na murach widzicie Państwo płonące ognie, płonące ląty i cały czas kontynuowany ostrzał.
Tymczasem szwedzcy muszkieterzy u podnóża twierdzy zmieniają się kolejne szeregi i strzelają salwami do obrońców twierdzy. Na razie ogień ten jeszcze nie jest zbyt skuteczny. Do ataku szykuje się głęboko uszykowany regiment pikinierów. Zobaczcie Państwo, jak kilka szeregów z nastawionymi pikami ruszają na polskich obrońców. Próbują zdobyć bramę. Do walki zagrzewa ich bębennica, wybijający rytm kroku na bębnie. I mamy ostrzały artyleryjskie. Proszę Państwa, momentem szczególnym w obronie Zamościa była noc z dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego lutego tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku. Wtedy to na Zamość oddano ponad sto pięćdziesiąt strzałów armatnich z ognistymi kulami. Próbowano podpalić miasto przy pomocy tych ładunków. Huk był taki, że ani dzwonu, ani zegara słyszeć nie było można. Jednak był to ogień nieskuteczny. W twierdzy był tylko jeden zabity wół oraz jeden ranny. Artyleria szwedzka nie miała szans z murami Zamościa. Były to zwykłe działa polowe, nieprzystosowane do walki okrężniczej. Pole pełne jest swądu prochu strzelniczego, a pod bramą strzelają organki, odpierając wzmożony atak szwedzkich piechotów. I kolejna salwa, salwa ze szwedzkich dział. Jeszcze jeden strzał, ale obrońcy na murach dzielnie odpierają te ataki. Rusza także wycieczka przez bramę, kontratak na regiment pikinierów. Toczy się walka wręcz, a obrońcy próbują przebić się przez najeżone pikami oddziały szwedzkie. Jest to jednak zadanie szalenie trudne. Kilkumetrowa pika w zasadzie uniemożliwia podejście na bliższy dystans do przeciwnika i walkę z nim przy pomocy szabli. Warto jednak korzystać z broni palnej. Tak jak Państwo widzicie, ostrzał z muszkietów, bandoletów cały czas trwa. Przyjrzyjcie się Państwo regularnym salwom oddawanym przez, szwed-, przez szwedzkich muszkieterów. Zobaczcie, jak doskonale wyszkolone jest to wojsko. Warto w tym miejscu powiedzieć, że niejednokrotnie szwedzcy sołdaci służyli w wojsku kilkadziesiąt lat. Byli tam nie tylko młodzi, świeżo zaciągnięci, ale także ludzie doświadczeni szeregiem walk i wojen. Niektórzy z nich pamiętali jeszcze walki o Inflanty w latach dwudziestych siedemnastego wieku, a zatem mieli za sobą ogromne doświadczenie i wielotysięczny kilometrowy szlak bojowy. Tymczasem pierwszy atak szwedzkich pikinierów na bramę załamuje się, a w bramie do otwarcia ognia ponownie szykują się organki. Czy zobaczymy kolejną salwę? I jak na nią zareagują pikinierzy? Jak wysokie będą straty?
Jest salwa z organków, proszę Państwa, i odpowiadający tej salwie z murów twierdzy dragoni, którzy bronią murów. Jeszcze raz, Szwedzi szykują się do ataku. Spójrzmy, piki są pochylone, a być może czekają na kontratak z bramy. Zaraz zobaczymy, co stanie się dalej. Tymczasem trwa wymiana ognia. Cały czas walka na dystans. Z murów strzały w dół, w stronę oblegających. A oblegający odpowiadają ogniem. Kolejno następujące po sobie wystrzały z dział oblężniczych. Proszę Państwa, bitwa trwa w najlepsze. I mamy wycieczkę z murów twierdzy. Ruszają ochotnicy, którzy spróbują jeszcze raz odeprzeć pikinierów z bronionego mostu. Trwa walka wręcz. Jaki będzie jej wynik? Czy uda się odeprzeć nacierający regiment szwedzki? Czy może jednak kontratak się załamie i obrońcy będą musieli wycofać się znowu za mury twierdzy i bronić linii bramy? Spójrzcie Państwo, jak miarowo i równo do przodu postępują pikinierzy uszykowani w kilka szeregów. Jak spychają obrońców ostrzami swoimi w stronę bramy. Czyżby tym razem miało się udać? Kolejny raz. Organki dają ognia i szwedzki atak zostaje zatrzymany. Brama broni się nadal. Pamiętajmy, że jest to newralgiczny punkt obrony twierdzy. Mury Zamościa w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku liczyły około dwa i pół kilometra. Umieszczonych było na nich siedem bastionów, a obrońców wspierała sześcio-siedmiometrowa fosa, a zatem dostęp do murów był bardzo ograniczony. Zdobycie bramy pozwoliłoby wlać się najeźdźcy w głąb miasta, ale po raz kolejny atak pikinierów się załamał. Dzięki ogniowi z organków zostali oni odparci. Przegrupowują się i prawdopodobnie szykują do kolejnego natarcia. Tymczasem artyleria i szwedzcy muszkieterzy na lewo od mostu nie ustają w prowadzeniu ognia. Walka toczy się cały czas. Są straty. Pierwsi ranni, pierwsi zabici. Co wydarzy się dalej? Poczekajmy na wynik kolejnego starcia. Czyżby rozmowy parlamentariuszy? Może kolejne poselstwo zostanie wysłane pod mur?
Ale nie, Szwedzi odpowiadają ogniem, czyli będą próbowali jeszcze raz ataku, jeszcze jednej walki. Artyleria nie ustaje w swoich wysiłkach. Próbuje zniszczyć mury, co oczywiście jest niemożliwe, ale przede wszystkim próbuje wpłynąć na ducha bojowego obrońców, na ich morale. Może uda się przekonać ich do tego, że ponosząc takie straty nie mają szans na długą obronę, a obrona ta jest bez sensu. Może uda się namówić i przekonać ogniem z dział Jana Sobiepana Zamoyskiego do tego, by za prawowitego króla i swojego władcę uznał Karola Dziesiątego Gustawa, króla Szwecji, a nie, jak upiera się cały czas, Jana Kazimierza Wazę, za którego głosował podczas elekcji. Parlamentariusze rozeszli się, a bębny znowu się odzywają. Jakie informacje, jakie rozkazy przynoszą tym razem? Czy będzie to rozkaz do kolejnego ataku, czy może do wycofania się i przegrupowania? Zaraz się o tym przekonamy. Tymczasem cały czas muszkieterzy szwedzcy i polscy obrońcy, piechota polsko-węgierska oraz dragoni ostrzeliwują się wzajemnie, zadając straty. O, mamy strzał z organków, ale jak Państwo widzieliście, Szwedzi doskonale się do niego przygotowali. Przyklęknęli, ogień wystrzelony z bramy ominął ich, nie zadał im poważnych strat. Być może zaraz ruszą do jeszcze jednego szturmu. Może podejmą jeszcze jedną próbę i tak zapewne się stanie, bo spójrzcie Państwo, las najeżonych pik znowu pochyla się poziomo. Pikinierzy kierują się w stronę bramy i znów bojowe bębny obwieszczają kolejny atak przez nich prowadzony. Jeszcze raz, polska szlachta i obrońcy twierdzy, którzy zgłosili się na ochotnika, będą próbowali z nimi walczyć. Może tym razem uda się zadać Szwedom większe straty. Zobaczcie Państwo, w jakim ścisku toczy się walka. Trudno jest zamachnąć się szablą, trudno jest pracować piką, a straty na moście są ponoszone. Spójrzcie Państwo, żołnierze deptają po trupach swoich przyjaciół, swoich braci, zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. Czy uda się ich ściągnąć do obozu? Czy uda się ich opatrzyć? Czy uda się udzielić im rozgrzeszenia, zanim umrą? Zanim ich bojowa przygoda podczas potopu szwedzkiego się zakończy?
Mamy, proszę Państwa, niezwykłą okazję poczuć zapach pola bitwy, poczuć w ustach smak dymu bitewnego, wystrzelonych dział, a także poczuć i zobaczyć na własne oczy, jak przed kilkuset laty lała się krew obrońców twierdzy zamojskiej oraz oblęgających ją wojsk szwedzkich, Polaków, którzy stali po jednej i po drugiej stronie murów. Warto w tym miejscu przypomnieć, że w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku po stronie szwedzkiej stał między innymi nasz przyszły król Jan Sobieski, który opowiedział się za Karolem Dziesiątym Gustawem. Na szczęście z czasem w trakcie działań bojowych wielu Polaków zmieniło stronę, tworząc eposy takie jak chociażby postać Andrzeja Kmicica, opisywana przez Henryka Sienkiewicza w kartach słynnej powieści pod tytułem Potop, wchodzącej w skład trylogii podtrzymującej na duchu naszych przodków w dziewiętnastym wieku, w okresie zaborów. Zamość wtedy również należał do najważniejszych twierdz, tak jak było to w roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym. Proszę Państwa, świadomi tego, że Zamość leżał na szalenie ważnym szlaku prowadzącym z centralnej Polski w kierunku Lwowa, a we Lwowie na przełomie zimy i wiosny tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku był już król Jan Kazimierz Waza. pierwszego kwietnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku złożył tam śluby lwowskie, w których obiecywał, że Matka Boża zostanie królową Polski. Mianował ją tym tytułem w zamian za to, by pomogła mu odeprzeć heretyckich protestantów, jeźdźców ze Skandynawii, Szwedów i zaciężne wojska, które były przez nich opłacone. Jak widzimy, prośby te zostały wysłuchane również pod Zamościem. Opatrzność Boża wspierała obrońców i kolejny atak szwedzkiej piechoty najeżonej pikami zostaje odparty. Spójrzcie Państwo, ile trupów wala się po tym moście. Czyżby miało dojść do zawieszenia broni, by ściągnąć zabitych i rannych? A może kolejny atak? Zaraz się o tym przekonamy. I jeszcze raz ogień ze szwedzkiej artylerii, któremu odpowiadają obrońcy z murów.
Na moście konają ranni. Mamy szereg zabitych, a znowu na pierwszą linię przez obrońców wyprowadzone zostają organki. W stronę mostu, w stronę bramy rusza szwedzki parlamentariusz. Czyżby był to generał Forgel, któremu zlecono prowadzenie rokowań z Janem Sobiepanem Zamojskim? Mamy i Sobiepana. Zaraz zobaczymy, jaki będzie efekt tych rozmów. Na chwilę, przynajmniej na odcinku, na którym toczą się rozmowy, przerwana została walka. Spójrzcie Państwo, na most wkracza dzielny, dzielny mnich. Idzie zaopatrzyć rannych i modlić się za zabitych. Jeszcze jest szansa na to, by uzyskać rozgrzeszenie, nawet mimo faktu, że dzisiejszego wieczoru zabiło się przeciwników. Wojna rządzi się swoimi prawami. Ranni i zabici są ściągani przez obie strony i choć na moment ogień z muszkietów i kłucie pikami zostały przerwane. Ogień muszkietów i dział powoli słabnie. Trudno powiedzieć dlaczego. Być może dlatego, że Szwedom kończy się amunicja, a może po prostu widzą, że ich ostrzał jest nieskuteczny, że nic nie wskórają i obrońcy nie poddadzą miasta. Szanowni Państwo, pomiędzy oficerami szwedzkimi dowodzącymi trwają narady. Zastanawiają się, co zrobić, jak dalej poprowadzić walkę. Szanowni Państwo, na moment inscenizacja zostaje wstrzymana. Mamy interwencję lekarzy na polu bitwy. Proszę zostać na swoich... Że szturm twierdzy Zamość nie kończy się dzisiaj. Zapraszamy jutro od godziny jedenastej. Tam na terenach za furtą wodną będzie można obserwować obozowisko rekonstruktorów, a także przyjrzeć się dwóm inscenizacjom. Jednej o godzinie jedenastej i kolejnej przy dawnym Pałacu Zamojskich o godzinie dwunastej z minutami po hejnale.
Jeszcze jedna salwa z organków, jeszcze pojedyncze strzały z muszkietów, ale Szwedzi nie kwapią się już do kolejnego etapu. Czy dostaną jeszcze raz taki rozkaz? Tak jest, proszę Państwa. Spójrzmy na to. Jeszcze jedna próba, być może ostatnia dzisiejszego wieczoru. Jeszcze jeden atak. Szwedzi miarowym krokiem jeszcze raz pochylają się. Zaraz będą razić polskich obrońców. Pojedyncze osoby próbują dobrać się do, szyku, do szyku szwedzkiej piechoty, ale jak widzimy, są to próby nieskuteczne. Kilkumetrowe piki zatrzymują ich na daleko przed linią szwedzkich obrońców. Trudno jest zadać im straty. Tymczasem na przedmieściu, zobaczcie Państwo, na lewo od mostu Szwedzi podpalili ostatnie domostwa. Być może pod zasłoną dymu spróbują się dostać bliżej murów. Być może podejmą atak, jeszcze jeden. Być może zostaną wyciągnięte drabiny, a może nie, może to już nie dziś. Skupmy się na tym, co dzieje się na moście przy bramie do zamojskiej twierdzy. Tam trwa walka wręcz, którą wspierają ostrzeliwujące się strony. Polacy na murach oraz szwedzkie wojska z terenu poniżej nich. Jak możemy zaobserwować, kolejny atak szwedzki się załamał. Pikinierzy najeźdźców cofają się miarowym krokiem. Oczywiście szyk się nie załamuje, ale rozkazy są jasne. Wycofujemy się. Dzielni polscy szlachcice oraz towarzysze spod lekkich znaków próbują jeszcze zadać im straty. Trwa walka wręcz. Leje się krew nie tylko najeźdźców Szwedów, ale także braci, którzy opowiedzieli się po stronie Karola Dziesiątego Gustawa. Jest to dla nich sroga nauczka, bo Zamość ma pozostać niezdobyty i brama dzisiejszego wieczoru nie zostanie przez Szwedów zajęta. Dziś Szwedzi nie wleją się w mury. Ale mimo tego nie tracą wiary w swoje zwycięstwo. Cały czas trwa wzmożony ostrzał artyleryjski. Grają szwedzkie organy, ale nie jest to dźwięk, który znamy z zamojskich świątyń. To dźwięk wybuchów. Proch i dym spowijają całe pole. Spójrzcie Państwo, w pierwszym szeregu wolentarze z szablami, berdysznicy i ochotnicy, którzy wyparli szwedzki atak. Już cieszą się ze swojego sukcesu, bo widzą, że Szwedzi nie kwapią się do kolejnej próby.
Po odparciu kolejnego szwedzkiego ataku obrońcy cofają się w stronę bramy, zbierając rannych i zabitych. Walki powoli dobiegają końca. Bębny obwieszczają udanie się na spoczynek. A dzisiejszą rekonstrukcję możemy uznać za zamkniętą. Wielkie brawa, szanowni państwo, dla wszystkich rekonstruktorów! Obrońcy wiwatują, strzelają na wiwat, rzucają czapki, powiewają chorągwiami. Szanowni Państwo, dobiegła końca wieczorna bitwa w ramach siedemnastego szturmu twierdzy Zamość, którego organizatorem jest miasto Zamość. W dzisiejszym widowisku mogliśmy zobaczyć rekonstruktorów z następujących grup. Zamojska Grupa Rekonstrukcji Jana Sobiepana Zamojskiego Sobiepany, G R H Kardasz, Towarzystwo Szabli i Miecza, Szwedzkie Wojsko Generała Wittenberga, Banici Zamojscy, Poczet Krakowskiej Chorągwi Husarskiej, Kompania Dragonów Starosty Lanckorońskiego Pana Zebrzydowskiego, Oddział Kasztelana Rawskiego, Brać Herbowa Ziemi Rawskiej, Korpus Artylerii Najemnej, Podolski Regiment Odprzodowy, Stowarzyszenie Chorągiew Zamku w Zawieprzycach Atanazego Miączyńskiego herbu Suche Komnaty, Kijowski Pułk Kozaków Rejestrowych, Stowarzyszenie Chorągiew Husarska Ziemi Lubelskiej, Pracownia Reko, Oddział Hetmana Karola Chodkiewicza, Chorągiew Rycerstwa Ziemi Sandomierskiej, Lubelska Chorągiew Husarska, Regiment Janusza Radziwiłła, Piotr Barszcz et Consortes, Niezrzeszeni Rekonstruktorzy, Kozacy z Lwowa oraz Kompania Familii Żaboklickich, czyli Stowarzyszenie Turystyka z Pasją, które jest autorem scenariuszy tegorocznych bitew. Wielkie brawa dla wszystkich rekonstruktorów!